Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy nowy cykl lekcji poświęcony tradycyjnym lalkom. Będziemy tworzyć lalki z sitowia, ze szmatek oraz lalki greczanki. W dniu dzisiejszym zapraszam Państwa na lekcję poświęconą tworzeniu lalki z sitowia. Sitowia będziemy wyrównywać, żeby nie było takie włochate. Końcóweczki poobcinamy. No, tak pomalutku idzie nam, trochę trudniej. Odsuniemy, żeby nam nie przeszkadzało w pracy. Wyrównamy i odkładamy sitowie na rączki. Do tego będzie nam potrzebny sznurek, którym obwiążemy główkę. Wyrównujemy końcówki i z cieńszej strony będziemy wiązać sznurkiem. Motamy, motamy, tu mocujemy. Bardzo mocno trzeba ścisnąć. Zawiązujemy supeł podwójny, mocujący, zaciskowy. Nie będzie nam sitowie uciekało. Tą samą czynność powtórzymy jeszcze raz. Zaciskamy, a końcówki obcinamy, wyrównujemy, żeby nam nie przeszkadzało. I na tak przygotowanym sitowiu będziemy tworzyć główkę. Zakręcamy, mocujemy. Trzeba to ładnie, delikatnie wziąć, poukładać. Z każdej strony, każdą słomeczkę możemy układać. Wyrównamy sobie. Z takiej główki, którą teraz w chwili uformowaliśmy, wyciągamy z sitowia pręciki jakieś takie na warkoczyki. Z dwóch stron główki będziemy je potem splatać. O, jeszcze tu dołożymy sobie troszkę, żeby były warkoczyki ładne, równiutkie. A bierzemy sznurek, który będziemy mocować pod główką. Główkę mocno owijamy sznurkiem, zaciskamy, mocno wiążemy. I jeszcze raz, żeby to wszystko się trzymało.
No, uciekają nam te pręciki. Na końcóweczki, które mamy po bokach główki, będziemy splatać w warkoczyk. Najpierw jedna część jest zaplatana, a za chwilę będziemy pleść drugą. Tak, pomalutku, równiutko zaplatamy. Końcówki zawiązujemy sznurkiem. Czynność tą powtórzymy z drugiej strony. Zawiążemy, mocujemy te końcóweczki. Jeszcze raz. I zaciskamy mocno. I jeszcze raz zawiązujemy. Zbędne końcówki poobcinamy sobie, wyrównamy. I drugą stronę robimy tak samo. Z końcówek, które miałyśmy, będziemy robić rączki, tylko wyrównamy sobie sitowie. Zmierzymy długość, żeby to było proporcjonalne do lalki, którą już kadłubka. Zbędne końcówki obcinamy. Musimy zamocować sznurek na końcówkach, więc dwa takie same kawałki sznurka przycinamy. I końcówki zawiązujemy, zamotowujemy właściwie w koło rączki. Zawiązujemy znowuż zaciskowym. Przycinamy końcówki i drugą część rączki najpierw przytniemy na równiutko, a potem zamotamy sznureczkiem. Jeszcze raz powtarzamy czynność. Dlatego też mówi się o lalkach motankach, bo to wszystko się owija i zawiązuje. Jest to jedna z form lalki. Węzeł zaciskowy. Mocno. Jeszcze raz. Mocno, mocno zaciskamy. O, i tak mamy rączka nam powstała. Żeby tą rączkę zamocować, musimy wstawić na lalkę. Żeby to zrobić, rozkładamy lalkę na sitowie na pół, wkładamy w środek rączki i tu, żeby zamocować, musimy to po prostu sznureczkiem poprzewlekać.
Zawsze pamiętamy, żeby sznurek kłaść wzdłuż lalki, kadłubka. Motamy zawsze po skosie 3 razy. O, to takie tam troszkę przeszkadza dziewczyna. Teraz jeszcze przez środek znowuż warkoczyk się nam zaczepił. Teraz drugi raz po skosie. Troszkę nam rozrabia. Motamy. Taka troszkę rozrabiająca nasza lalka jest. Dziewczyna ma warkoczyki dłuższe i po prostu nam troszkę przeszkadza. Ale to nic. Tu ładnie zawiążemy. Powcinamy końcóweczki. I tradycyjnie węzeł zaciskowy mocno ściągamy. Jeszcze raz, żeby nam się... Teraz poobcinamy końcóweczki, wyrównamy, żeby było ładnie. No i powstała nam taka laleczka, której będziemy tu robić spódniczkę. Wybieramy w środku takie wiązki sitowia, z której powstaną nóżki. Na zewnątrz poobcinamy. Wyrównamy spódniczkę. Tu będziemy na razie jeszcze obcinamy w tym miejscu, tak mniej więcej nam powstanie spódniczka. Trzeba pamiętać, żeby nie odciąć nóżek. Jeszcze z drugiej strony. Tu jeszcze z tyłu spódniczka. O, jest taka. O, z tej części, która tu jeszcze poprzycinamy, bo troszkę nam wystaje. Tu z tej strony. Obejrzymy sobie. O, tutaj będzie, no prawdopodobnie, o, będzie ładna nóżka. A to, co wystaje, jeszcze sobie poprzycinamy. Końcówki, które wystają, żeby nie było brzydko, obetniemy, wyrównamy. Troszkę posprzątamy stanowisko, bo nam, żeby nam nie przeszkadzało. O. Teraz bierzemy sznurek, którym będziemy zawiązywać nóżki. Potrzebne nam są dwa kawałeczki sznurka. Odcinamy, mamy przygotowany sznureczek i lalkę. I teraz będziemy robić nóżki lalce. Pomalutku tu odkładamy, wyrównamy sobie końcóweczki. Zawsze kładziemy sznureczek przed Przed sitowiem i motamy, zawiązujemy, zawiązujemy, jeszcze troszkę zamotamy. I jak każdą część, element tej lalki węzłem zaciskowym zawiązujemy, końcówki obcinamy, żeby była taka praca ładna, staranna. O, jedna nóżka została już zawiązana. Teraz oglądamy, bo to co wystaje, to będzie trzeba poobcinać, bo to żeby nie przeszkadzało, żeby ona była taka staranna. Bierzemy drugą nóżkę i czynność powtarzamy. Zawijamy, zawijamy jeszcze. Bardzo ładnie nam to idzie. To jeszcze troszeczkę zawiniemy i wiążemy węzeł zaciskowy. Tak, tutaj jeszcze musimy raz przełożyć. Mocno zaciskamy i końcóweczki obcinamy. Tu troszkę posprzątamy, żeby nam nie przeszkadzało. A to, co wystaje, musimy poobcinać, bo troszeczkę jest za długa, wyrównać. Przytniemy. No i teraz taka jest ładna, ładnie wyrównana. Jeszcze z jednej strony coś nam wystaje. Obetniemy. O, jeszcze tu jakieś laleczkę zrobiliśmy. No, przydałoby się wstążeczka, więc bierzemy starą chusteczkę. Wytniemy dwa pasemka. Tu jeszcze jedno pasemko. Pomalutku. Taka powstanie kolorowa. Jest to forma ozdobna. Nie, no, troszkę za małe. Dobrze by było jeszcze drugą część tego wziąć. O, mamy jeszcze tyle materiału, że sobie tu możemy wyciąć drugi kawałek. Będziemy wycinać. O. Staramy się robić to równiutko, żeby te wstążeczki nie różniły się szerokością. No i teraz będziemy sobie pomalutku wiązać, maskować wiązanie tych sznureczków. I ta lalka nabierze takiego uroku, troszkę ozdobna się zrobi nam. Czerwony kolor kiedyś miał za zadanie Odstraszać złe moce. O, to takie wierzenia. O, jeszcze tu zawiążemy raz. O, poprawimy warkoczyki, tak wyrównamy i o, żeby taka była ładniutka. O, bardzo ładnie. Jeszcze główeczkę formujemy. O, tu jeszcze poprawimy troszeczkę, żeby te warkoczyki nam nie uciekały. I tym sposobem powstała nam taka śliczna sitowianka, pachnąca troszeczkę błotem. Specyficzny zapach. Niezmiernie podobna.
Dziękuję Państwu za uczestnictwo w lekcji i zapraszam na kolejne spotkanie na portalu Informacji Kulturalnych.